Poradnik dla niedawno zmarłych Magdaleny Bielskiej tworzy świat równoległy. Coś się w nim samo staje, coś się objawia, tak jak góra tajemniczych przedmiotów, które nie wiadomo czemu mają służyć. Czy pochodzą z przeszłości, czy z przyszłości. Czy można się przebić do innego czasu, do innej przestrzeni? To pytanie, które zadaje sobie czytelnik tych wierszy.
Drugi sezon, maj. W drugim sezonie my pojawiliśmy się nagle, z dnia na dzień. Przed domem kwitły bzy. Na ganku siedział rudy kot w obróżce. Mył łapę. W dolinie było widać dogasające pożary. Woda w kranach płynęła opornie. Elektryczność nie była łaskawa. W pokojach było słonecznie i duszno, jak w środku stogu siana. To była zupełna nowość, jakby zmumifikowane rzeczy pozbawione ludzkiej obecności wymieniały się wreszcie ciepłem, ogrzanymi cząstkami. Kot polował w trawie. Wyglądał na szczęśliwego. Był to kot sąsiadki, teraz często wpadał do pustego ogrodu. Nosił to samo imię co babcia. Wandzia. Więc Wandzia przeciągająca się w wysokiej trawie. Słońce wpadające przez jabłonie. Już nigdy nie zasnę w tym domu. Ktoś inny, mam nadzieję, będzie w nim zasypiał. Smutek jest wyborem, jak wiele rzeczy, o których myślimy, że nie są. Już nigdy nie zasnę w tym domu. Droga autem w dół, w górę. W zachodzącym słońcu wypatrywałam helikoptera nad Czantorią, ale nie pojawił się. To była wspaniała wycieczka. Wiosła. Minęły dwa miesiące i znów w najlepsze zasypiałam w tym domu. Wreszcie posiadałam prawdziwych przyjaciół, którzy przywieźli ogień, stal, mnóstwo pierwiastków z pogranicza. Sarna grasowała po ogrodzie, który stał się jej dzikim domem. Wandzia pyskowała. Stosunki jej i sarny były dość poprawne. Czarne ostrężyny błyszczały między zaroślami. Było parno, burzowo. Dwa helikoptery krążyły nad górami. Chodziłam w wełnianej koszuli ojca. Dzień szarzał, wypełniony smutkiem i lekkością. Myślę, że nasze śmiechy na tarasie były słyszalne. Zapach grillowanego mięsa docierał w podpiwniczenia. Bierki, rzucane, wyciągane. Zupełnie zapomniana gra. Torfowisko.
Odkąd zmarli jej bliscy, śnią jej się często jakieś dziwne, konkretne światy. Obcy ludzie, ubrani nietypowo, może futurystycznie, zajmujący się jakimiś swoimi sprawami. Ilona zawsze wpada w środek rozmowy, więc nie zna kontekstu. Ktoś ogląda kolejny odcinek serialu, ceruje sweter. Nie, dopiero robi go na drutach. Czyjaś kłótnia, muśnięcie dłoni. Mnóstwo pokoi, najczęściej żółtych, przez które Ilona szybuje, a częściej idzie. Czasem są tam też i oni. Ojciec w kapciach dziadka siedzi w pluszowym fotelu. Jego matka z nogami podwiniętymi na kanapie. O czymś rozmawiają. Spokojnie? Nie, dopiero zaczynają. Pokój jest oczywiście żółty, zagracony. Ma kotary w oknach, wydaje się raczej w mieście, raczej w końcu lat dziewięćdziesiątych i z pewnością na jakiejś górze. W dole słychać trzask pękającego lodu. Liście płyną rzeką. Woda jest w tym miejscu połyskująca. Można ją nabierać do naczynia.
Wiersze Magdaleny.